O.
Ty podły, pierdolony gnoju. Jak ci nie wstyd spojrzeć w lustro, powiedz mi tylko tyle. Powiedz mi.
Ale fajny nagrywa. A to normalnie takie rzeczy y, wypisuję w internecie?
Odpowiadaj.
Znaczy i publikuję.
Masz, masz to napisane, że to ja pisałam? Czy twoje urojenia z grupki porąbanej? A te wszystkie szuje tutaj pisały do mnie zupełnie coś innego na D M, rozumiesz?
Mm.
Więc jesteście wszyscy warci siebie.
No, oczywiście.
Tylko wiesz, co jest najgorsze? Ci ludzie ze mną się nie spotkali nigdy. Rozumiesz? Tylko ty mnie zrobiłeś w konia. Ale mogą cię spotkać tylko konsekwencje, bo mnie ośmieszasz publicznie, to zniesławienie. Pamiętaj o tym, rysowniku spalonego teatru. Powinien spojrzeć w lustro i po prostu wstydzić się, spojrzeć sobie w oczy, rozumiesz?
Czemu tak ścina?
Po tym wszystkim. I na co ty liczysz? Na uznanie, na sławę, na popularność, która potrwa pięć dni albo tydzień?
Oczywiście.
Może są tutaj normalni widzowie, którzy chociaż w jakiej części są po mojej stronie. Bo sytuacja jest po prostu chora.
A może Klaudia już też są tak dalej?
Zastanów się, co robisz. I to mówię do ciebie teraz poważnie.
O, powiem ci tak, ja też ci poważnie.
A powiedz mi, yy, czy twoi pracodawcy wiedzą, co wyczyniasz w internecie?
No.
Twoja rodzina, twoi znajomi? Bo ja z taką...
A powiedz mi, czy pisanie jak debil z pięćdziesięciu kont to samo i potem rozsyłanie ludziom jest fajne? Nie, nie jest fajne.
I przepraszam bardzo, czy ja kiedykolwiek na transmisji, czy na stories powiedziałam o tobie coś złego? Czy pisałam kiedykolwiek twoje imię, nazwisko?
A nie?
Pytam się, czy pisałam kiedykolwiek twoje imię, nazwisko na stories? Mówiłam pan X, tak?
Mhm.
Miałam szacunek do ciebie, więc lepiej idź spać.
Telenowela się dalej rozpoczyna. Kopiuj wklej.
No śmiej się, zobaczysz. Śmiej się.
A wiesz, że mogę zgłosić do Playa tam, gdzie pracujesz, że mam zboczoną znajomą, która mnie próbuje obmacywać?
Proszę bardzo, zgłaszaj sobie.
No oczywiście.
No. Ja mam dowód na ciebie, mam dowód na ciebie. Tutaj są transmisje zapisane.
Ja mam numer do ciebie, mam adres do ciebie, mam wszystkie numery, mam wszystkie twoje konta, mam wszystkie wiadomości, wszystko mam, no.
Wyszedłeś na idiotę dzisiaj. Nie?
I co teraz?
Proszę bardzo, proszę bardzo. To było tylko pisanie wiadomości do ciebie mm, prywatnie, a nie zniesławienie przy tylu ludziach. Jakichś oszołomów z grupy. Ile, jaki zasięg to ci przyniosło?
Oj, oj, oj.
trzydzieści osób? pięćdziesiąt? Powiedz mi. Powiedz mi, ile ci to przyniosło followersów, człowieku? Powiedz mi. Czy opłacało ci się zdradzić mnie?
A powiedz mi, powiedz mi, ile razy mnie to sama się zapytasz?
To pamiętasz, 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 Eryczku, jak mówiliśmy o swoich problemach w domu? Ja cię wspierałam, ja ci dałam swoje serce i swój czas. No nie pamiętasz tego? Pytam się.
Nie, nie pamiętam. No nie pamiętam, no.
Co robisz? To najbardziej podła rzecz, jaka w życiu mnie spotkała, rozumiesz? I tu nie ma znaczenia jakiś tam...
Nowe, o, Klaudia, ja marzę o tym od miesiąca, żebyś się przestała do mnie odzywać.
I tu nie ma znaczenia, że coś w moim życiu...
Sam, sam do mnie wypisywałeś ciągle. I teraz jeszcze sam się kompromitujesz.
Ja do ciebie wypisywałem sam. Dobra.
I ja nie będę, wiesz,
Wypisywałem sam do ciebie. Nie ma problemu. To ci pokażę. Mamy tutaj pięknego Instagrama. I zobaczymy, kto wypisywał sam. I to na policję pójdziesz z tym? Z chęcią idź. Ja też pójdę.
człowieku, to były wiadomości, były wiadomości prywatne, bo chciałam z tobą odnowić kontakt, rozumiesz to czy nie?
Ale czy ty nie rozumiesz, że ja nie chciałem z tobą kontaktu?
A po drugie, tak, a to co robisz teraz, to jest zniesławienie. Na forum publicznym, rozumiesz?
Oczywiście. Ja ciebie zrobię ci większe jeszcze. Jeżeli...